Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Kazimierz Marczewski i Karolina Zdunek.
Dzień dobry.
W samo południe spotykamy się. Nasza audycja, nasz program będzie nieco teraz zmieniony. Od tego momentu będziemy w ramach
Poniedziałku.
studia naszego, tak, w ramach dziennikarzy spotykać się i podsumowywać poprzedni tydzień, kilka dni, w zależności od tego, co się wydarzy.
Co się działo, co było ważne, na bieżąco między sobą. Natomiast wywiady,
Natomiast wywiady będą zupełnie osobne, będzie to inaczej wyglądało. Goście, którzy do nas przyjdą, będą mówieni, ale broń Boże, wywiady nie będą, wcześniej nie będziemy zadawać żadnych pytań.
tak,
I każdy z nas będzie mógł te wywiady prowadzić.
to jest wywiad na żywo.
To jest wywiad na żywo, w samo południe też jest na żywo. Już pozdrawiam bardzo serdecznie Marka, który zaczął nas oglądać. No i po, spróbujmy podsumować te wydarzenia, które były w ostatnim tygodniu. Niezwykła, wzruszająca, niesamowita akcja odbywa się w Bukowym Zakątku.
Zgadza się. Czyli Danusia, obudź się. Ile zabrano pieniędzy?
No, zebrano ponad dwadzieścia siedem tysięcy złotych, ale to nie tylko chodzi o pieniądze, chodzi przede wszystkim o, o dobroć, o serca tych ludzi, którzy tam się zebrali.
Dobroć.
Ja postaram się wymienić organizatorów, tych, których oczywiście będę mógł, ale proszę mi powiedzieć, Karolina, jak to jest możliwe, żeby tak ludzie potrafili się zebrać i, i pomagać innym?
Niektórzy twierdzą, że to jest nasza moc Polaków, że kiedy jest zagrożenie, to się razem zbieramy i działamy we wspólnym dobrym celu. Ale mi się wydaje, że to jest nawet ponad jakąkolwiek narodowością, że to jest po prostu takie ludzkie, żeby pomagać i żeby okazywać serce temu, kto wcześniej okazywał serce. Bo niejednokrotnie rodzina, przyjaciele, znajomi powtarzali, że pani Danuta była pełna energii, życia, była serdeczna, niejednokrotnie Można było zobaczyć sytuację, kiedy na przykład pocieszała dzieci, gdy rodzice nie byli w stanie im coś kupić, więc można powiedzieć, że pomagała tak w takich drobnych, właśnie bardzo ludzkich i codziennych sprawach. I to po prostu wróciło.
Wróciło to po pierwsze. Po drugie była również takim, była sprzedawcą w takim znanej sieci handlowej w Bolesławcu.
Tak.
Tam spotykała mnóstwo ludzi i właśnie zawsze dla nich była serdeczna, uśmiechnięta.
Tak.
Nie? I, i proszę Państwa, stał się, stało się jakieś nieszczęście. Kilka miesięcy temu y, nagle zasłabła. Y, miała przeprowadzoną reanimację. Muszę powiedzieć Państwu, że i tobie też, że przyszedł, zadzwonił do mnie ratownik, który reanimował Danutę Suduł i powiedział mi, że był szczęśliwy, że wydawało mu się, że ją uratował, bo ona była już w stanie agonalnym. No i faktycznie tak się stało, nie? Ale od tego momentu przestała po prostu, nie ma z nią kontaktu, przestała mówić, ale widzi. Prawdopodobnie oczy ma ciągle otwarte. No i prosimy Cię, Danusiu, obudź się.
Tak. Też na stronie bobrzanie kropka p l Szymon Wasylów robił reportaż, tam możecie obejrzeć wypowiedź męża pani Danuty.
No to jest wzruszające.
Też.
Sam się już wzruszyłem, rozmawiając na ten temat.
Tak.
Proszę Państwa, ale znaleźli się ludzie, którzy chcą pomóc w jakiś sposób, chcą znaleźć lekarza, specjalistę. Wszystko to oczywiście, jak mówimy, jak to człowiek jest zdrowy, to trzeba dużo płacić, a jak jest chory, to jeszcze więcej. Nie? I, i zorganizowali tak, taki, takie spotkanie charytatywne. Ja wymienię kilka osób. Organizatorami tej akcji była restauracja Bukowy Zakątek w Bolesławcu, Stowarzyszenie Via Sudetica, Daniel Milewicz, Anna Bartusiak, Justyna Zięba, Jacek Suduł, Marzanna Słowińska i Tomasz Rola. Wystąpiła Aleksandra Sozańska-Kut, Katarzyna Rola, Tomek Mikołajewski, Daniel Lopez-Połeć, Piotr Ryc, Łukasz Rogalski, zespół Pont and V. No i zdjęcia, taki myśmy promowali tą całą akcję, wykonała pani Karolina Szurgot. Również muszę powiedzieć, że były w licytacji rzeźby Mateusza Grobelnego i Marka Zuga, które no, zostały na tej aukcji sprzedane. W sumie, tak jak już mówiliśmy, uzbierano dwadzieścia siedem tysięcy siedemset trzydzieści sześć złotych. To, to są pieniądze, które rodzina powinna zużyć na pomoc dla Danusi. My jednak ciągle mamy nadzieję, że się obudzi pewnego dnia.
Tak, myślę, że wszyscy, zarówno rodzina, znajomi, jak i wszyscy, którzy śledzą tą akcję, pomagają i, i są z nią.
I również bardzo cieszymy się, że mogliśmy promować tą akcję, że mogliśmy być współorganizatorami tej akcji. W restauracji Bukowy Zakątek znalazło się mnóstwo ludzi, którzy, którzy pomagali, byli na tych koncertach, ale równocześnie no, dawali te pieniądze, no bo to są pieniądze.
Tak.
Chcę również powiedzieć Państwu, że na, trwa również zbiórka pieniędzy. Pomagam tam Danusi, jest taki, możecie Państwo na stronie zobaczyć. I tam, jak już widziałem, było już osiemdziesiąt dwa tysiące, czy już nawet więcej pieniędzy. Także no, zbieramy pieniądze i pomagamy no w sumie i tej dziewczynie, i całej rodzinie.
Tak. I trzymamy kciuki, bo to nam pozostaje tak naprawdę.
To nam pozostaje. No to jest taki temat z jednej strony wesoły, a z drugiej strony smutny.
Tak.
Jak to się zakończy, jak ty myślisz?
Ja jestem dobrej myśli. Myślę, że należy być dobrej myśli, tak powiem.
To należy być dobrej myśli.
Należy.
Bo muszę powiedzieć, że w ostatnich tygodniu było mnóstwo różnego rodzaju wypadków samochodowych.
Tak, bo było, padało, było mokro, ślisko, nieprzyjemnie, niskie ciśnienie.
Ciśnienie też tutaj odgrywa rolę jakąś?
Ja myślę, że tak, jak kierowcy są szybciej zmęczeni, rozdrażnieni.
Tak? Mhm.
Coś przycisną gaz.
I można wymienić kilka miejscowości, gdzie, gdzie były te wypadki. Jeden, byłem na, na, w Nowogrodźcu był wypadek, gdzie wymuszono pierwszeństwo przejazdu. Już nie będziemy mówili, czyja, kogo wina, prawda?
To możecie doczytać.
Był, był w Golnicach, był w Warcie Bolesławieckiej, był w Lubsku, był w, w Olesznej. No właściwie nie ma miejscowości na terenie powiatu bolesławieckiego, gdzie by nie było takiego wypadku, ale jedno, było, jedno szczęście było w tym wszystkim, że nikt nie zginął w tym wypadku.
Czyli znowu szczęście w nieszczęściu.
Szczęście w nieszczęściu. Mamy takie niestety tematy dzisiaj, ale chciałbym, żebyśmy, wiem, że uczysz się w tej chwili i chcesz uzyskać prawo jazdy, tak?
Raz kolejny. Tak, ale bardzo nie chcę potem zostać sławna właśnie przez taki wypadek. To było bardzo sympatyczne.
Jasne.
Ale y, muszę powiedzieć, że mam wrażenie, że kierowcy w Bolesławcu są bardzo tolerancyjni dla uczących się.
Tak.
Albo po prostu też byli senni i nie chcieli szybko jechać za mną, ale jeszcze nikt mnie nie obtrąbił, więc uważam, że nie, nie jest aż tak źle. <laughs>
I, ale oczywiście trzeba zrobić prawo jazdy, nie? Bo trzeba siłą rzeczy pojeździć samochodem, nie?
Jak najbardziej. No do, dopiero będąc za kółkiem można zrozumieć, co to znaczy.
Hmm.
Również był wypadek taki w Bolesławcu, że autobus P K S-u najechał na samochód, który zatrzymał się, żeby przepuścić pieszą. Nie? No to jest,
No i teraz
jak uczysz się jeździć, jak uczysz się teorii dotyczącej prawa ruchu drogowego, to na co instruktorzy najbardziej zwracają uwagę?
na uważność przede wszystkim, na to, żeby myśleć, jak się jedzie, żeby uważać na innych uczestników drogi, przede wszystkim przepuszczać pieszych, patrzeć na autobusy i pamiętać, że nie zawsze ma się pierwszeństwo wbrew pozorom, chociażby się chciało.
Chociażby się chciało, czy brak zaufania do drugiego kierowcy jednak musi być tak odpowiedni, ponieważ no, są takie wypadki, że ktoś miał pierwszeństwo przejazdu, ale niestety miał, no, nazwijmy to pecha i, i potem wylądował albo w szpitalu, albo coś jeszcze gorszego się z tym wszystkim stało.
Tak, auto, które nie przestrzegało przepisów, nic się nie wydarzyło. I dlatego warto oddawać krew w takich przypadkach.
O, proszę, no tak, ale już jeszcze przed wypadkiem chyba, nie?
Jeszcze tak, tak, my oddajemy krew przed wypadkiem, na wszelki wypadek właśnie, gdybyśmy potrzebowali tej krwi albo ktoś potrzebował krwi.
Mhm.
W Bolesławcu teraz stoi krwiobus, jak wiemy, jest przejezdny Lwówek Śląski i inne jeszcze tutaj okoliczne miejscowości.
Mhm.
Teraz u nas w Bolesławcu jest do drugiego października, stoi przy B O K M C C na placu Piłsudskiego. Możecie oddać krew, zwłaszcza brakuje krwi A i zero.
I zero. To zero.
Zarówno R H plus i R H minus.
Mhm. I muszę powiedzieć, że krew, no to jest krew, to daje życie, nie? Powiedzmy sobie tak kolokwialnie już mówiąc, ale również krwiodawcy w Bolesławcu w tamtym tygodniu byli odznaczeni, to dostają taką odznakę zasłużeni dla zdrowia narodu. Proszę sobie wyobrazić, co to oznacza. Kiedy można być zasłużonym dla zdrowia narodu? Jeżeli odda się co najmniej dwadzieścia litrów krwi. To nie jest takie proste, nie?
Tak.
Bo to jest bardzo dużo, bo krew, żeby oddać krew, no trzeba być odpowiednio zdrowym.
To jest bardzo trudne.
Jak mi mówili krwiodawcy, dwadzieścia litrów krwi mniej więcej oddaje się w ciągu dwudziestu lat.
Tak, bo jednorazowo mniej niż pół litra, zgadza się.
Mniej niż pół litra i potem musi być przerwa kilka miesięcy czy pół roku.
Mężczyźni chyba sześć razy w roku, kobiety cztery, wydaje mi się, można oddać.
Jasne. Ale chciałbym na jedną rzecz zwrócić uwagę, że w Bolesławcu jest dość dużo honorowych krwiodawców krwi i mają fatalne warunki oddawania tej krwi. Krwiobus przyjeżdża, stoi na placu Piłsudskiego, a ci ludzie siedzą tam na schodach, do, jak urząd, prawda, i czekają na swoją kolejkę. Yy, opowiadali mi krwiodawcy, że niektórzy tak się denerwują, że potrafią pojechać do Görlitz i oddać krew, czyli w Niemczech oddać tam krew.
Mm.
Tam jeszcze podobno płacą dwadzieścia pięć euro Za jedno oddanie, no więc mają koszt zwrócony i tak dalej. Swego czasu pan dyrektor Kamil Barczyk obiecał nam, że w Bolesławcu będzie stały punkt krwiodawstwa.
I czekamy.
I czekamy. Wiemy, że był koronawirus, wiemy, że to opóźnia jak gdyby, no ale krew jest bezcenna również przy leczeniu zakażeń koronawirusa.
Krew jest zawsze bezcenna, bo to jest jedyna, to jest lek, którego nie możemy wyprodukować. To nawet nie jest lek, to jest coś, co w nas płynie i ciężko jest to uzupełnić, więc tak, zdecydowanie lepiej, żeby był punkt i lepiej, żeby ludzie chcieli oddawać tą krew, a pewnie też wielu ludzi odstrasza to, jak to wygląda.
Jasne. Mm.
Myśli, że mają to zrobić w autobusie, poczekać, nie wiadomo, o co chodzi.
Mm. No tak, tam y, jakieś tam dostają, y, jak w trakcie tego dostają jakieś tam czekolady, co, nie wiem już <laughs> jak to wygląda, no to tak trochę śmiesznie wygląda, ale być może czekolada jest po to, żeby zregenerować siły po, po oddaniu krwi.
Z pewnością jest po to tak.
Y, trzeba, jasne, jasne, trzeba y, tych ludzi podziwiać, bo to są młodzi ludzie, którzy oddają.
Myślę, że to nie jest forma przekupstwa.
Widziałem, że żołnierze oddawali krew, widziałem uczniów, że oddają krew, no i dorosłe osoby, które...
Tak. Cały pułk żołnierzy oddał krew.
Tak, tak. No, był też wypadek śmiertelny niestety dwa, trzy tygodnie temu, gdzie zginął żołnierz, prawda, jadący z pracy. No dobrze, tydzień szybko mija. Wróciliśmy do takiego naszego bloku koronawirus
Tak.
i, i, w, i na stronie możecie przeczytać, bo coś się złego dzieje z koronawirusem, tak?
W Bolesławcu rośnie liczba zakażeń z dnia na dzień.
Z dnia na dzień rośnie liczba zakażeń. W ostatnich czterech dniach było tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem, tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery, tysiąc trzysta dziesięć i wczoraj mamy tysiąc trzysta sześć.
To można powiedzieć, że spada. Bo było tysiąc pięćset, jest tysiąc trzysta.
No, no tak, ale sobota i niedziela to jest weekend i w weekend robimy mniej testów, w związku z tym, natomiast w tym wszystkim jest jedna pocieszająca informacja. Nie chorują ludzie z powiatu bolesławieckiego, albo bardzo mało choruje.
Czyli najlepszym sposobem na niechorowanie jest mieszkanie u nas.
Jest mieszkanie w Bolesławcu <laughs> bądź w całym powiecie bolesławieckim, tak.
Tak.
Dwie osoby tylko podają, teraz powiat podaje, z hospitalizowanych ze względu na koronawirusa w Bolesławcu. Jedna rzecz się dzieje tutaj bardzo interesująca. Budowany jest całkowicie nowy oddział zakaźny dotyczący leczenia koronawirusa w Bolesławcu w specjalnym systemie modułowym. Ma być wybudowany, wybudowany oddział, który będzie miał sześćdziesiąt pięć łóżek i tam będziemy leczyli ewentualnie, gdy przyjdzie ta nowa fala zakażeń. Ale Karolina, jak myślisz, dlaczego tak się to dzieje, że ta ilo-, i, i liczba tych zakażeń wzrasta?
Myślę, że dlatego, że my tak nie do końca przestrzegamy tych przepisów sanitarnych. Bardzo ciekawym zjawiskiem są ludzie, którzy owszem noszą maseczkę, ale noszą ją pod nosem.
No tak.
I zastanawiam się, czy na przykład mylą maseczkę z chusteczką. I jak, nie wiem, na przykład mają katar, teraz jesień idzie, to może oni myślą, że ta maseczka jest, żeby jak im coś tam skapuje, to to jednak zbierać, a nie, żeby naprawdę chronić innych i siebie przed zarażeniem.
Jedna rzecz to jest maseczka, ale jak idę do sklepu nieraz, patrzę, to wygląda, że ludzie tam są w tych maseczkach jednak, ale niechlujnie, niechlujnie, tak, niechlujnie to robią z tym, nie zachowują również dystansu.
I mają je pod nosem. No właśnie. Tak, to też jest częsty problem. Bo, bo dlaczego nie mam być bliżej kasy, jeżeli mogę być bliżej kasy, nawet jeżeli to niczego nie przyspieszy.
I dość dużo bolesławian, z którymi rozmawiam, mówi, że żadnej epidemii nie ma, że żadnej pandemii nie ma. Jak, co ty masz powiedzieć na ten temat?
Są wykłady, prowadzi je między innymi teraz trwający Dolnośląski Festiwal Nauki i jest jeden z wykładów, który ma, nosi tytuł Dlaczego nie słuchamy profesorów, dlaczego nie słuchamy naukowców? I myślę, że tam warto się odnieść. Ja nie daję sobie upoważnień do napominania kogokolwiek, do czegokolwiek i polecam słuchać po prostu mądrych, wykształconych ludzi, Dolnośląski Festiwal Nauki albo inne źródła.
Mnie natomiast po, poinformowano, że jak chcę się dowiedzieć, jak wygląda koronawirus, to najlepiej jakbym zobaczył, poszedł do szpitala i to proponujemy tym, co nie wierzą, że jest epidemia, żeby poszedł i zobaczył, jak wygląda człowiek pod respiratorem. Jak, jak to, to jest coś dramatycznego, coś, co no, znowu będziemy musieli zaapelować, prawda, do, do ludzi, żeby co?
Noście poprawnie maseczki, trzymajcie odstęp.
I uważajcie na siebie, tak?
Tak, uważajcie na siebie i słuchajcie mądrych ludzi.
Karolina, a twój bohater Szmaragd choruje już na koronawirusa, czy nie?
Bolesław? Nie, ja myślę, że on nie choruje, że on jest niezniszczalny i ja myślę, że on jest trochę jak Bruce Lee w Wejściu Smoka.
Mhm.
Tak. On idzie i nawet nie musi nic mówić, robić. Przed jego wzrokiem uchylają się drzewa, ludzie padają, kobiety machają chusteczkami.
Ale ciekawe ma imię, Bolesław, to tak jak, to tak skojarzę go ciągle z Bolesławcem, tak?
Bolesław. I o to chodzi, o to rzeczywiście chodzi.
Tak?
Niedawno myślałam, że Bolesław miał imieniny idealnie w dzień, kiedy wychodził kolejny odcinek naszej bolesławieckiej powieści. Niestety okazało się, że imieniny miał Bogusław, ale też możemy życzyć Bolesławowi wszystkiego najlepszego z okazji imienin, mimo wszystko.
No to już Bolesław, Bolesław jest ładniej, nie? To zawsze, zawsze
Oczywiście.
Może mieć imieniny codziennie.
Może mieć imieniny codziennie. On będzie bogaty? Jak to wygląda? I czym będzie bogaty?
Myślę, że on jest... A na razie to Bolesław nasz biedny jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie, ponieważ toczy pojedynek, tak, w pewnym garażu, nawet nie pewnym, ale swoim garażu ze złodziejem, który okazał się nie do końca taki normalny, czarny charakter w zamaskowanym płaszczu, który zamiast nawet broni białej nosi broń palną.
No. O mój Boże.
A to już są niebezpieczne typy. Czytajcie koniecznie. Teraz odcinki zarówno w sobotę, jak i w środę. Niezmiennie pan M wspaniałe tutaj pomysły podaje i tak naprawdę on głównie pisze tą powieść, co jest niesamowite. I pan M, tajemniczy pan M.
Pan M, tak? M. Pan M. Mhm.
Pan M z kropką na końcu, Bolec Nauta.
Jeżeli jest w takim niebezpieczeństwie, to proponuję poinformować rzecznika Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu. Oni mają ostatnio bardzo dużo sukcesów, łapią złodziei, no mnóstwo tych takich pozytywnych energii tutaj, no i niszczą jak gdyby ten handel taki uboczny, jakieś tego typu rzeczy. Także warto, zadzwonimy może do pani rzecznik.
Możemy zadzwonić.
Możemy.
Powiemy, a jak tam Bolesław?
<laughs> Dobrze. Nasz czas minął. Samo południe zakończyliśmy takim dość ciekawym tematem. Czekamy na kolejną, na kolejny odcinek i jeszcze raz prosimy wszystkich, przede wszystkim uważajcie na drogach. Uważajcie z koronawirusem. W ogóle uważajcie, dbajcie o siebie.
Dbajcie o siebie, pomagajcie jak możecie.
Idzie zima, idzie, znaczy jesień, potem zima, będzie coraz y, trudniej. Tak?
Tak. Utrzymać zdrowie i, i też mieć energię, żeby pomóc innym utrzymać zdrowie.
Czyli zachęcamy również, żeby uprawiano sport i żebyście zdobywali swoją <laughs> energię, jeszcze więcej energii.
I wyszedł nam program zdrowotny dzisiaj.
Tak jest. Dziękuję Ci, Karolino, bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo serdecznie.
No i żegnamy się do następnego spotkania za tydzień.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.